Siema, ja jestem Nick, a właściwie to Nick the Player i wracam nareszcie po bardzo długiej przerwie do nagrywania jakichś filmików na YouTube'a. Nie bójcie się, CD Action i Q&A, dalej o nich pamiętam, będą one niedługo na kanale, ale teraz chciałem coś szybko wrzucić i dzisiaj wrzucam Prison Architect na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, co to jest, wyszła ta gra niedawno na Steamie, jest ona dosyć ciekawa i postanowiłem, że nakręcę z niej sobie właśnie takie pierwsze wrażenia. A więc dzisiaj myślę, że przejdziemy chociażby pierwszą misję, która pojawia się w grze. Ja już sobie jej kawałeczek zobaczyłem, zobaczyłem też tryb, którego dzisiaj Wam co prawda nie pokażę, ale może w przyszłości, jeśli będziecie chcieli, czyli tryb ucieczki, w którym musimy uciec faktycznie z więzienia, a nie go budować. Ale dzisiaj będziemy budowali więzienie, dzisiaj będziemy samemu zarządzali tym więzieniem. Zobaczymy, jak nam pójdzie, zobaczymy, czy nam nikt nie zwieje. Zaczynajmy. A więc gra zaczyna się cutscenką. Tego bym nie podejrzewał. Jak widzicie, grafika jest bardzo stylizowana, może niezbyt dokładna i tak dalej, ale ten cały styl robi swoje i myślę, że gra wygląda naprawdę dobrze. Zobaczcie, nawet cienie są. W przypadku gry 2D to nie jest aż takie oczywiste. Jeśli jedno mi przeszkadza w tej grze, to to, że postacie przenikają przez ściany i tak dalej. O, widzicie, mamy chyba tego gościa, który jest skazany na śmierć, bo właśnie mamy przy nim jakiegoś klechę i oto jest Prison Architect. Pojawił się nam właśnie główny tytuł. A więc rozumiem, że zaczynamy, tak? Okej, rozpoczynamy. Prezes, połączenie przychodzące. Jak widzicie, gra jest po polsku, to jest duży plus, na pewno wtedy więcej zrozumiemy z tego, co nam chcą tutaj powiedzieć. Przed nami nie lada wyzwanie. W placówce przebywa więzień skazany na śmierć za podwójne morderstwo. Uuu, gościu, niezły. Zlecono nam budowę komory egzekucyjnej na cześć tego szczęśliwca. A więc dzisiaj zajmiemy się budową komory egzekucyjnej. Nie jest to zbyt przyjemne zajęcie prawdopodobnie. A jeszcze gorsze będzie faktyczne wykonywanie wyroku, nie? Okej, zajmujemy się dosyć ciekawymi i dosyć mrocznymi rzeczami, jak na pierwszą misję. Okej, komorę należy zbudować w tym miejscu. Pierwszy krok w takim przedsięwzięciu to wzniesienie budynku, który pomieści komorę egzekucyjną i pomieszczenie tymczasowe. Zbuduj budynek na placówkę egzekucyjną. Zabierzmy się do roboty. Okej, a więc ustawiamy najpierw nasz własny budynek. Szkoda, że nie możemy wybrać, gdzie on jest, ale to jest prawdopodobnie taki tutorial, taka pierwsza misja. Zobaczymy.
Umieść duże drzwi więzienne w południowej ścianie. Wow, bardzo naprawdę <laughs> specyficzne wymogi ma tutaj pan. Okej, a więc bierzemy fundamenty. Widzicie, jest tutaj dosyć rozbudowany system budowania naszego więzienia, tak jak na przykład w SimCity albo w jakichś Simsach. Jest tutaj dużo do roboty i potem możemy oczywiście sobie nie tylko podążać za misjami fabularnymi, ale też możemy zrobić swoje własne więzienie od podstaw, zbudować je w trybie piaskownicy, jak w każdej porządnej grze o budowaniu czegokolwiek. Więc to jest plus duży. Potem jeszcze dodatkowo możemy wczytać takie więzienie, które my zbudowaliśmy i z niego jeszcze spróbować uciec. A więc najpierw możemy zrobić super trudne więzienie, z którego praktycznie nie ma ucieczki, a potem się z niego wydostać i udowodnić sobie, że jednak się da. A więc to jest bardzo fajne, to mi się bardzo podoba, ale póki co skupiamy się na fabule, zobaczymy, co tutaj będzie. A więc zaczynamy od budynku betonowego. Tak jest, tak jest, chyba tak jest. Okej, a więc budujemy budynek 12 na 14 metrów, okej. Połączenie przychodzące. Co on nam tutaj jeszcze będzie gadał? Za budowę odpowiadają robotnicy. Wezmą stal i beton z tego pomieszczenia magazynowego i zabiorą je na plac budowy. Użyją tych materiałów do budowy fundamentów i szkieletu nowego budynku. Aha, okej, a więc mamy tutaj też swoich własnych budowniczych, jakby odpowiedzialnych za wznoszenie nowych budynków, co jest dosyć ciekawe. Myślałem, że budynek po prostu się pojawi. No ale okej. Te czynności trwają najdłużej, budowę można planować z odpowiednim wyprzedzeniem. Tymczasem rozejrzyjmy się, użyj klawiszy W, A, S, D lub strzałek, by poruszać się. A więc tak. Widzicie nasze tutaj całe więzienie, możemy też oddalać i przybliżać widok jeny. <laughs> Hoho. Mamy tutaj naprawdę na początek dosyć sporą placówkę. Zobaczcie, jakie to wszystko rozbudowane. Mnóstwo cel, kuchnia, łazienka, prysznice, pod którymi działy się na pewno niemiłe rzeczy. Stołówka. Mamy tutaj też jakiś pokój zasilający. Cały zarząd dosyć blisko cel. Ciekawe, czy ktoś nie będzie chciał załatwić naszych zarządców tutaj. Mamy jeszcze więcej cel, jeszcze więcej zbrodniczych łazienek. Jeszcze więcej cel, dziedziniec, jak widzicie magazyn oraz naszą nowo wybudowaną komorę egzekucyjną. Zobaczymy, czy możemy już jeszcze coś tutaj zrobić. Wymiana wymaga wejścia. Zbuduj budynek na placówkę egzekucyjną. Ok, a więc teraz bierzemy obiekty, duże drzwi więzienne i stawiamy je w tym dokładnie miejscu, w którym nam to wyznaczyli. Teraz tylko musimy poczekać sobie, aż podejdą nasi budowniczy i wszystko załatwią. Ok, czy możemy stąd jakoś wyjść? Escape. Ok. A więc poczekamy, aż ten jeden z gości podłoży drzwi i chyba możemy przechodzić dalej. Tak w ogóle można tutaj oczywiście przyspieszać, jak w każdym innym praktycznie builderze, czas, a więc możemy sobie przyspieszyć go dwukrotnie albo nawet trzykrotnie. Widzicie, czas budowy nam się bardzo skrócił.
Teraz Prezio nam mówi, w budynku należy umieścić pomieszczenie tymczasowe i komorę egzekucyjną. Do rozdzielenia pomieszczeń użyj ścian ceglanych. Ok, a więc budujemy ściany ceglane, znajdują się one tutaj. Rozciągamy, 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 rozciągamy. Zaraz to powinno nam się wszystko zrobić. Będę przyspieszał, bo wiecie, nie chcę, żeby ten filmik trwał pół godziny. Na pewno ten tutorial, ta pierwsza misja nie jest krótka, a więc przyspieszmy to. Widzicie, jak wszyscy zasuwają teraz. I to mi się podoba. Okej, jeszcze kilka sekund. Jeny, ilu my mamy tutaj pracowników, zobaczcie. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Fajnie. Wiecie, w ogóle też zauważyłem ostatnio taką rzecz, że bardzo fajnie się poruszają więźniowie po budynku. Zobaczcie, mamy na przykład teraz przerwę obiadową, więc wszyscy zasuwają do stołówki, wszyscy biorą swoje tace, zaczynają jeść i tak dalej. Prawdopodobnie musimy tutaj zatrudniać na przykład ochroniarzy, którzy będą pilnowali, żeby nic nie wynosili stąd nasi więźniowie. Okej, teraz zajmijmy się, skupmy się na tej misji. Teraz umieść w ścianach działowych duże drzwi więzienne. W porządeczku. Możesz obracać obiekt przed jego umieszczeniem, klikając środkowy przycisk myszki lub wciskając klawisz R. Ok, a więc klikamy obiekty, znajdujemy duże drzwi więzienne, klikamy raz, obracamy i klikamy dwa. W porządku. Przyspieszamy czy nie? Dobra, przyspieszmy sobie, chociaż wiecie co? Może nie, może nie. Zobaczmy sobie, w prawym górnym rogu widzicie, mamy nasz zegar, który pokazuje nam, co w tym momencie będą robili nasi więźniowie. Jak widzicie, wszyscy tak zasuwają, albo raczej snują się po stołówce. Co tam nam gadasz? Nieźle. Teraz musimy wyznaczyć pomieszczenia. Okej, klikamy, by kontynuować. Wyznacz niewielką celę dla więźnia. Wyznacz komorę egzekucyjną o większej powierzchni. Okej, pomieszczenia, cela. Aha, więc teraz zaznaczamy, w którym miejscu mają być przeznaczone jakby pokoje, a więc klikamy cela, klikamy egzekucja. Czy to też będą musieli nam budować? Chyba raczej nie. W porządku. Aby nowe pomieszczenia były gotowe do użytku, należy spełnić określone kryteria. Cela musi mieć łóżko i toaletę, no oczywiście. Komora egzekucyjna wymaga krzesła elektrycznego, no oczywiście. A więc klikamy dalej. Obiekty, łóżko, wkładamy je w to odpowiednie miejsce, krzesło elektryczne w odpowiednie miejsce oraz toaletę. Obróćmy ją troszeczkę, lepiej chyba będzie w ten sposób. I co? I teraz czekamy, aż tylko to wszystko zbudują. Dziedziniec. Pokazuje się nam, że właśnie <laughs> wszyscy nasi więźniowie mogą wyjść na dziedziniec, poprzechadzać się troszeczkę. Ciekawe, czy oni tutaj wszczynają jakieś bójki, czy jakieś wszczynają wojny gangów. Na pewno to się dzieje w prawdziwych więzieniach. Też miło by było zobaczyć, jakby faktycznie coś tutaj robili więcej niż tylko się tak snuli. <laughs> Ale widzicie, nasz budowniczy zachrzania właśnie do celi z łóżkiem. W ogóle gra ma bardzo taką, powiedzmy to sobie, dziecinną stylistykę, ale jakiś to klimat robi. Podoba mi się to, ponieważ z góry bardzo łatwo odróżnić sylwetki więźniów od sylwetek na przykład ochroniarzy.
Jest to bardzo przejrzyste, fajnie zbudowane, podoba mi się to, podsumowując grafikę. Ok, połączenie przychodzące. Podstawy mamy za sobą, jeszcze kilka usprawnień, które możesz wprowadzić. Nie są one jednak obowiązkowe, sam zadecyduj. Wszystko zależy od tego, jak bardzo troszczysz się o więźniów oraz ich środowisko. Ej, no sorry, gościu zamordował dwie osoby, chyba nie powinniśmy się o niego za bardzo troszczyć. Okej, może niech się załatwi, może niech się prześpi, ale to tylko za ostatnią noc. No dobra. Cele można wzbogacić o okno na zewnątrz i małą półkę na książki. Nie będzie mu potrzebna zbyt długo. Placówka wyglądałaby lepiej z posadzką wyższego standardu, np. z paneli drewnianych lub mozaiki. Po co to komu? To komora egzekucyjna, a nie jakiś apartament. Na zewnątrz można dodać oświetlenie i chodnik, jeśli uważasz, że jest on potrzebny. No dobra, chodnik może być, po to, żeby sobie pan ksiądz nie poniszczył stóp. A, sorry, gościu nie ma stóp. Zapomniałem o tym. Oto gwiazda programu, Edward Ramsey. Romsey, przepraszam bardzo. Wiesz lub nie, ale był kiedyś nauczycielem. To, czy zasłużył na swój los, nie powinno nas interesować. Zadecydował o tym system sprawiedliwości. My wykonujemy tylko swoją pracę. Co za cholerna... Ach, mowa. Gdy uznasz, że placówka jest gotowa, możesz przenieść więźnia do nowej celi. Kliknij zdjęcie w jego celi, aby zlecić przeniesienie. Klikamy. Aha. Okej. Szkoda troszeczkę, że jak z bliska w tym momencie prawdopodobnie widzicie, to jak z bliska wyświetlamy naszych więźniów, to widać, że oni są rozpikselizowani troszeczkę. Szkoda, że nie zrobiono tego w jakiś inny sposób, tak żeby to wszystko ładnie wyglądało z nieważnej jakiej odległości, ale myślę, że w takim widoku będziemy rzadko spędzali nasz czas w tej grze, dlatego za bardzo mnie to nie martwi. Klikamy na zdjęcie. Oho, dyrektor. A więc teraz następuje przeniesienie do celi. Okej. Nie współczuj mu, zabił z zimną krwią, jest winny jak nic. Gościu ma twarz Aryjczyka, naprawdę. Sam się przyznał. Chcesz usłyszeć opis jego czynów? Usłyszymy? Usłyszymy. To niezła historia. Było około 11. Światła były zapalone. Widziałem, że jest w domu. Uła. <laughs> Przenosimy się gdzieś. Okej. Ta muzyka. Wiedziałem, że złapię was tutaj. Edward, ja... Nie mów nic, po prostu milcz. Co zrobisz?
Co to do cholery za gra jest? Zobaczcie tylko na ten obrazek. Po prawej stronie mamy niewinną stylistykę z jakimiś żelkami zamiast ludzi. W takim kształcie są. A po lewej stronie znajdują się rzeczywiste, realistyczne rysunki sceny zbrodni. No i mamy tą muzykę i tą historię i to wszystko. Moim zdaniem nie ma o czym dyskutować. Zasługuje na każdego wolta, którym go przeszyjemy. Może i zasługuje, ale kurde, nie spodziewałem się po grze, która tak wygląda, że będzie zaglądała w takie ciężkie tematy. No okej. Każdy zasługuje na wybaczenie, nawet on. Czy jesteś gotów wydać ostateczny wyrok? Czyżbyśmy mieli tutaj jakiś system decyzji, tak jak niby z jakichś gier Telltale, takich jak Walking Dead i tak dalej, który wpłynie potem na historię? Nie wiem. Przyłapanie żony z innym facetem to żadna wymówka. Zresztą wszedł tam ze spluwą, wiedząc, że zastanie ich razem. To podwójne morderstwo z premedytacją. Tu się muszę zgodzić. Od początku do końca współpracował z policją. Lojalne... O, przepraszam, mówię to złym głosem. Sorki, chciałem dodać taki mały element narracji. Od początku do końca współpracował z policją. Lokalne władze robią z niego przykład. A więc rozumiem, że mamy tutaj dwie strony. Dyrektora i tego zarządcę, którego mamy tutaj, który są po tym, że po stronie tego, że po prostu powinniśmy go teraz zniszczyć za to, co zrobił, bla, bla, bla. A po drugiej stronie mamy księdza, który jest wybaczenie i dobry człowiek może stać się z złego człowieka, bla, bla. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie ja jestem zły w tym <laughs> momencie, źle to przekazuję, wiem, ale troszeczkę się niestety wyrobiłem, ponieważ, wiecie, długo nie nagrywałem, ale to jest mój pierwszy filmik taki powrotowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może będziemy mieli faktycznie jakieś tutaj elementy decyzji. Podobałoby mi się to. Zobaczymy. Gdyby popełnił przestępstwo 100 km na północ, dostałby dożywocie. Gdzie tu sprawiedliwość? Chcesz puścić takiego człowieka wolno? Będę spał spokojnie, wiedząc, że jest martwy. W porządku, a więc mamy całą sekwencję prowadzenia go do celi. Gada nas prezes. Dobra robota. Mamy jednak mały problem. Komora egzekucyjna nie jest sprawna, ponieważ nie ma dostępu do prądu, więc możemy rozwiązać teraz problem prądu. Do tego prawdopodobnie się przyda ten generator, który znajdował się w pokoju zasilającym. Musimy doprowadzić do niej prąd. No pewnie. Wiedziałem, że o coś będzie z tym chodziło. Aha. A więc widzę, że nie tylko ta komora ma problemy, ponieważ jeszcze niektóre cele nie są oświetlane. To jest problem. Oglądamy teraz więzienie w trybie media, który pokazuje instalację elektryczną więzienia. Fajna sprawa. Każdy budynek placówki jest podłączony do sieci energetycznej za pomocą tych grubych podziemnych przewodów.
Więc tutaj mamy rozdzielnię, tak jak mówiłem, prąd jest dostarczany przez podstację, która pobiera prąd z głównej sieci energetycznej. Jak widzimy, teraz ledwo wyrabia, dlatego że tam jest taki paseczek czerwony, który nam pokazuje, że słabo to na razie idzie. Jak widzisz, cały blok więzienny jest pozbawiony prądu, wszystkie światła są wyłączone. Dokładnie. Aby rozwiązać ten problem, musimy włączyć tryb media i sprawdzić, czemu oświetlenie jest pozbawione prądu. Przepraszam bardzo. Okej, najbliższe przewody elektryczne znajdują się zbyt daleko. Nasi technicy nie mogą dokonać przyłącza. Przeciągnij przewody elektryczne bliżej, by objąć ten blok więzienny. Jak widzicie, obsługa tej gry jest bardzo prosta, ma ona dużo opcji, ale ogólnie, żeby wszystko ogarnąć, potrzeba tak naprawdę tylko jednego tutoriala, przynajmniej tak mi się wydaje. Na razie nie jest to zbyt trudne. A więc bierzemy zakładkę zaplecze, przewód elektryczny i ciągniemy sobie to wszystko tutaj. Teraz chyba musimy połączyć to wszystko za pomocą tego piorunka. Dobrze to rozumiem, czy nie? A więc co? Robimy tak, robimy tak. Nie, chyba nie o to chodzi, dlatego że widzę właśnie, że tutaj ten kabel idzie tylko sobie przez środek, a wszystkie cele są i tak połączone. A więc podłącz pomieszczenia do instalacji elektrycznej, czyli chyba jednak każe mi to zrobić. A więc okej, robimy wszystkie pomieszczenia. A niech idą, co za problem to będzie dla nas, prawda? Mamy dużo kasy, możemy ją sobie wydawać do woli. Okej. Kładziemy wszystkie przewody tam, gdzie trzeba. Jak widzicie, już zasuwa jakiś gościu tutaj. Wszystko jest chyba połączone. Przyspieszmy czas. Zobaczymy, jak budują sobie ten cały przewód. O cholera jasna, nie obróciłem tego. Nie wiadomo, czy przez to będzie przepływał prąd. Będzie. Okej, w porządku, już to odwrócili za mnie. Bardzo fajnie, wszędzie zaczyna dopływać prąd. O to chodzi. Dokładnie, jak widzicie, nawet są takie małe, fajne szczegóły, jak chodzący z latarkami w nocy budowniczowie. Okej. Czekamy, czekamy, czekamy. Chyba wszystko jest. Tak jest, wszystko, wszędzie prąd dopłynął. Jest okej. A, jeszcze mamy oczywiście naszą celę. Ale na razie prezes dzwoni, zobaczmy, co od nas chce. Nie tylko oświetlenie wymaga prądu, to samo tyczy się nowego krzesła elektrycznego, oczywiście. Użyj przewodów elektrycznych, aby podłączyć placówkę egzekucyjną do sieci energetycznej. Nie ma problemu. Krzesło elektryczne jest specjalnym urządzeniem elektrycznym. Wymaga własnej linii energetycznej. Musisz podłączyć je bezpośrednio do sieci energetycznej. W porządku, zaraz będzie to gotowe. Tylko musimy teraz znaleźć ten tryb zaplecze. Aha, więc klikamy po prostu na tryb zaplecze i przechodzi nam w ten cały tryb podłączania wszystkiego. Ok, a więc to jest już podłączone, rozumiem. Teraz musimy jeszcze przenieść się tutaj. Aha, rozumiem, czyli nie musimy tego jednak podłączać, wystarczy, że w odpowiednim zasięgu będą te wszystkie lampy i tak dalej od tej głównej linii elektrycznej, a już wszystko się automatycznie połączy. W porządku, przeprowadźmy w takim wypadku jeszcze sobie w tą stronę jedną linię, żeby posięgało tutaj do tych lampek i przyspieszmy trochę proces.
Okej. Wszyscy zasuwają. Jak widzicie, pojawiają się też paseczki, coś takiego jak na przykład zmęczony. Ten oto budowniczy jest zmęczony, więc rozumiem, że będzie tutaj też zarządzanie ekipą naszą w przyszłości prawdopodobnie. Połączenie przez prezesa. To prawie koniec. Powinniśmy przynajmniej raz przetestować nową... Oj, nie zdążyłem przeczytać, sorki. Wyłączę ją na kilka włączę ją na kilka sekund, żeby upewnić się, że wszystko działa. Wygląda to dobrze. O! <laughs> Chyba mam problem. Coś jest nie tak. Wygląda na to, że pobraliśmy zbyt dużo mocy, przepalając bezpiecznik w stacji elektrycznej. Całe więzienie pogrążyło się w ciemności. Nie tego chcieliśmy. Potrzebujemy więcej mocy, aby... Przepraszam bardzo, już zaczyna mi troszeczkę brakować głosu, ale postaram się to doprowadzić do końca. Potrzebujemy więcej mocy, aby wytrzymać obciążenie krzesła elektrycznego. Aha, czyli ono zżera tak dużo energii. First, we need to turn the power back on. W tym celu musisz. O, no ciekawe, a więc jednak polonizacja nie jest taka dobra, jak na początku myślałem. Widzicie, są tu jednak jakieś gafy. Mamy linijkę z angielskiego. Na początek musimy włączyć znowu zasilanie. W tym celu musisz. Włącz stację elektryczną, klikając na nią i wybierając opcję włącz w wyświetlonym menu. Zbudować 3 dodatkowe kondensatory, aby osiągnąć moc niezbędną do obsługi krzesła elektrycznego. Gdy wykonasz te czynności, ponownie przetestuj krzesło elektryczne, klikając na nie i wybierając opcję włącz w menu. Ok, a więc klikamy tutaj. Włącz. Ok, teraz mamy zaplecze. Bierzemy kondensatory, kładziemy jeden. Ile mieliśmy? 2, 3. 3. A więc kładziemy 3 kondensatory, przyspieszamy, ponieważ chcemy to już zobaczyć, jak będzie gotowe. Niech tylko przyjdą tutaj ci monterzy i już są. Ok. Jeden. Co ciekawego tak w ogóle dzieje się w więzieniu? Zaczyna się robić dzień, a więc powinni się tutaj zacząć wszyscy ruszać. Jak widzimy, mamy tutaj nawet kuchnię, w której przygotowują wszyscy posiłki i tak dalej. Okej, tu jest wszystko podłączone. Widzicie, obciążenie automatycznie spadło do takiego połowy, do połowy mniej więcej. Lecimy teraz do naszej celi egzekucyjnej, czy tam sali egzekucyjnej. I musimy kliknąć na krzesło elektryczne, włącz. To będzie nasz test. Ok, połączenie przychodzące od prezesa. Świetnie, to chyba już wszystko. Tutaj kończy się nasza odpowiedzialność. Wykonaliśmy robotę profesjonalnie, a to ważne w naszej branży. Ok, staraj się nie myśleć o dalszym przebiegu. Postaram się, ale zapewne gra mi jeszcze to przypomni. O wow.
A więc to jest nasz morderca. Ta gra ma naprawdę ciężki klimat, nie spodziewałem się tego zupełnie, szczególnie oglądając jakieś filmiki prezentujące rozgrywkę i tak dalej. No wow, jestem zaskoczony. A to w sumie dobrze. Mogę w czymś pomóc? A więc widzicie, to jest ten ksiądz. To jest ten ksiądz, który jest u nas i właśnie dlatego go broni, dlatego że gadał z nim. On prawdopodobnie teraz przyszedł się wyspowiadać czy coś takiego. Więc mamy tutaj fabułę, mamy fabułę w Prison Architect. Kto by się tego spodziewał? Edward milczy. Szukasz wybaczenia? Nie wiem, muszę coś zrobić. Nie mogę żyć z rzeczami, które zrobiłem. Musisz przyznać się do winy, nie możesz uciec przed konsekwencjami swoich czynów. Nie zaznasz spokoju, dopóki nie stawisz czoła przeszłości. Chcę wrócić, chcę wybaczyć jej, chcę, aby ona wybaczyła mi. Za późno, gościu. Nie ma. Nieważne, co zrobiłeś, Bóg wybaczy ci, jeśli tylko go o to poprosisz. Musisz jednak odpowiedzieć za swoje czyny w świetle prawa. Nie ma innego sposobu. A więc mamy ten dzień. Już czas, Edwardzie. Postąpiłeś słusznie, nawet jeśli ten świat nie jest gotów ci przebaczyć. Wkrótce będziesz z Bogiem, to On ciebie osądzi. Jeny, jaki podniosły tryb się nagle włączył w tej grze. A więc powoli zostaje wyprowadzony pan Edward. Wygląda troszeczkę ten jego sprite jak Walter White z Breaking Bad. Jeśli ktoś wie, o co mi chodzi, jeśli ktoś się zgadza, to proszę napisać w komentarzu Breaking Bad, taki serial. Ale okej, przepraszam za schodzenie z głównej ścieżki. Zajmijmy się Prison Architectem. Jeny. Jak na grę, w której postacie zbudowane są z takich kółeczek i owali, to klimat jest naprawdę ciężki, zaskakująco. <laughs> Wiem, że powiedziałem to już nie raz, ale jestem w dosyć niezłym szoku. Ciekawe, czy reszta misji też jest taka poważna. Matko, dajcie już spokój. Edward Ramsey, zostałeś uznany za winnego dwóch zabójstw pierwszego stopnia. Karą za to jest śmierć. Czy masz coś do powiedzenia? Susan, przykro mi.
Nie no, jakie to wszystko jest emocjonalne. Ale wyboru, jak widzieliście, chyba nie mieliśmy jednak. Szkoda. Fajnie by było go troszeczkę w sumie odciążyć. Na koniec tak nawet troszeczkę mi się go żal zrobiło. No ale co zrobić? To jest tutorial, to mamy zrobić. Nie my tutaj decydujemy o tym, czy dostaje karę śmierci, czy nie. Ale cholera jasna, ta gra jest mroczna. Podejrzewam, że to jest koniec pierwszej misji, dlatego w tym momencie chyba skończymy. Jeszcze zobaczymy, jak coś się nawinie, to jeszcze to pokryję. A jeśli nie, to kończymy w tym momencie. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jak widzicie, jest to rozdział drugi, więc tutaj kończymy. Każda pomoc się przyda. Na razie, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik po powrocie. Pa!